Ja tutaj jestem reprezentantem Stowarzyszenia Stop N O P. Od dawien dawna walczymy o wolność. Tak też dzisiaj tutaj się jednoczymy z, róż, z, różnych, z różnych środowisk.
Głośniej, bo nie słyszymy, pani Anka, nie słyszymy.
W ubiegłym tygodniu w tym oto banku I N G odmówiono mi obsługi, wezwałam policję, żądając respektowania moich podstawowych praw, żądając obsługi. Panowie policjanci przyjechali na, oczywiście na wezwanie, natomiast nie nakazano obsługi. Będę kierowała sprawę cywilną do sądu. Nie każdy ma czas, oczywiście również środki na to, żeby walczyć o swoje prawa, aż może kierując sprawę do sądu. Natomiast jeżeli się tutaj spotykamy, to rozumiem, że wszyscy chcemy, aby te nasze prawa były respektowane, abyśmy mogli w spokoju wychowywać nasze dzieci, abyśmy mogli w spokoju chodzić po ulicach i by nas nie zastraszano. I mam nadzieję, że wszyscy, wszyscy tutaj zdajemy sobie sprawę z tego, że wprowadzane rozporządzenia są bezprawne, tak jak powiedział kolega. Absolutnie żadnego mandatu nie przyjmujemy. Nie przyjmujemy mandatu i sądy w większości te w większości, jak na chwilę obecną wszystkie mandaty, które zostały, chciały, miały być nałożone i zostały odrzucone, te sprawy są odrzucane, bo sądy no, nie, nie wydadzą wyroku sprzecznego z przepisami. Na chwilę obecną obowiązującym prawem jest konstytucja i zgodnie z tą konstytucją takiego mandatu nałożyć nie wolno. Nie wiem, co mogłabym jeszcze, nie wiem.